Chciałbym Wam złożyć nietypowe życzenia noworoczne. Nasze życie nie zależy od szczęścia. Nasze życie zależy od nas. Dlatego nie będę Wam życzył szczęśliwego nowego roku do siego roku, bo sam czuję, że w takich życzeniach jest poważna nutka obłudy. To są życzenia dla, nie wiem, chłopów pańszczyźnianych, którzy mieli ciężkie życie i tylko łut szczęścia, milion totolotka mógł zmienić ich życie. Natomiast chciałbym Wam życzyć w sposób niestandardowy na rok 2025, bo uważam, że zbliża się coś wyjątkowego, abyśmy byli wszyscy otwarci na nową przyszłość, aby to, co nas uczą na lekcjach historii, te starcia między państwami europejskimi, żeby to wszystko zostawić na kartach historii, zostawić jako naukę, ale zapomnieć, spojrzeć na świat w zupełnie inny sposób. Dlaczego to jest ważne? Dlatego to jest ważne, że życzenia na jeden rok we współczesnym świecie są całkowicie bez sensu. Spójrzcie na ten fragment, który chcę Wam przy okazji tych życzeń podrzucić.
If you say like 2040, probably there are more humanoid robots than there are people.
So on the order of 10 billion, yeah.
So I'd say yes. If you say like 2040, probably there are more humanoid robots than there are people. So I'd say yes.
So on the order of 10 billion, yeah.
Jak sami widzicie, to, co się wydarzy w przyszłym roku, to nie są tylko wydarzenia związane z tymi kolejnymi 365 dniami. Życzę Wam, żebyście w przyszłym roku pokierowali swoim życiem, mając horyzont lat 10, 15, bo to jest prawdziwa przyszłość dla nas, dla naszych dzieci, dla kolejnych pokoleń Polaków. Tak więc nie szczęścia, ale dużej dozy racjonalizmu, dużej dozy otwartości na nowy świat, całkiem inny niż ten znany, całkiem inny niż ten w kolebce Europy. Świat się rozwinął, świat się zglobalizował i świat się totalnie zmienił. Europa powinna działać wspólnie, ponieważ zupełnie inne kultury, zupełnie inne obszary kontynentów z nami konkurują, a te nasze małe spory międzypaństewkowe już nie są ważne. Mądrości, odległego horyzontu planowania. Tego Wam gorąco życzę.